YouTubie i chyba pierwszy raz taką historię, że tuż po expose szefa MSZ Radosława Sikorskiego z sali sejmowej wychodzi poseł parlamentarzysta Marcin Ociepa. Będzie dla Was na gorąco komentował to wystąpienie i je oceni. Dzień dobry prosto z Sejmu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak oceniasz wystąpienie szefa MSZ Radosława Sikorskiego? Bo ja trochę też go słuchałem, słyszę, że mówi do Rosjan, że już nigdy nie będziecie tu rządzić, ani w Wilnie, ani w Tallinie, ani nigdzie indziej, tam się sobie pilnujcie swoich terenów rosyjskich. I generalnie to jest to, co ja zapamiętałem i zapamiętałem, że jeszcze mówił, które placówki sprzedadzą, które nie sprzedadzą, że ambasada w Berlinie jest wykończona. To dobrze, cieszymy się, ale co ty na to?
No, na pewno można jednym słowem to wystąpienie określić jako miałkie, zarówno jeśli chodzi o treść, jak i formę. No, formę już zostawmy, bo są ludzie, którzy ładnie mówią, ładnie wyglądają, a gadają głupoty. A tu rzeczywiście mamy do czynienia z tym, który słabo wypadł i też jego treść była słaba. No więc ja bym się wolał skupić na treści, bo może forma zdrowotna pana ministra, nie wiem, jakaś kondycja jest słabsza. Natomiast z całą pewnością to wystąpienie miało charakter wystąpienia szalenie niedojrzałego. I teraz ja mam oczywiście wątpliwości, bo chciałbym odpowiedzieć merytorycznie, nie politycznie, czy to była kwestia pewnej naiwności, czy głupoty, czy celowych wypowiedzi, ale to już zostawmy. Na pewno to było expose naiwne i cyniczne. Naiwne i cyniczne.
Dlaczego naiwne, cyniczne i niedojrzałe?
No, dlatego, że po pierwsze nie usłyszeliśmy żadnej wizji polskiej polityki zagranicznej innej niż ta, którą nam suflują inne państwa. Tak?
Okay.
To znaczy mieliśmy taką ekscytację Unią Europejską i NATO i bardzo dobrze, bo to są sojusze, które każdy ma swoje jakieś plusy i jakieś minusy. No NATO ma tych minusów bardzo mało, bo w zasadzie ma same plusy. Unia Europejska jest znacznie bardziej złożona, ale taka jest natura Unii Europejskiej, bo Unia Europejska jest wspólnotą o charakterze polityczno-gospodarczym, więc tam się ścierają różne interesy i tak dalej. Natomiast Radosław Sikorski przedstawia nasze członkostwo w Unii Europejskiej jedynie w kategoriach, no bym powiedział, szans i dźwigni rozwojowej.
No ale to jest tylko połowa prawdy. Tak? Przy całej mojej życzliwości ja jestem politykiem proeuropejskim, tak? Znaczy ja jestem w klubie parlamentarnym Prawa i Sprawiedliwości akurat politykiem, który wierzy w integrację europejską, ale opartą na uczciwej współpracy gospodarczej, na współpracy politycznej tam, gdzie mamy zbieżność interesów, ale na pewno nie kosztem interesów narodowych. Prawda? A są państwa, które wykorzystują Unię Europejską zupełnie w innych celach. No i tutaj konkretny przykład. No, Radosław Sikorski całkowicie pomija, że Unia Europejska i dla niektórych państw, szczególnie dla Niemiec, jest instrumentem ich własnej polityki zagranicznej. I teraz bardzo ważna rzecz. Ja tego nie krytykuję. Ja krytykuję to, że polska dyplomacja nie potrafi myśleć tak samo. Ja bym chciał, żeby dla Polski Unia Europejska również była narzędziem naszego interesu, tak? Żebyśmy my wykorzystywali Unię we własnym interesie. Nie żebyśmy z Unii wychodzili, tylko żebyśmy potrafili w niej grać. Natomiast Radosław Sikorski mówi, że nie ma tej gry, tak? Że to jest fobia prawicy, że to nie jest prawda. W Unii Europejskiej wszyscy się kochają, wszyscy ze sobą współpracują. No niestety tak nie jest. Prawda? No i ten realizm w polityce zagranicznej jest warunkiem jakiegokolwiek sukcesu.
Nie, nie. Tak, i też tak mi się też wydaje, że Radosław Sikorski tak jakby chciał wepchnąć nas coraz bardziej do tej Unii Europejskiej i to my mamy być struną w tej gitarze, którą grają Niemcy. Można odnieść takie wrażenie. Wszystko dla Niemiec. Zero krytyki niemieckiej polityki. Zresztą wczoraj w Dzienniku Rzeczpospolitej rozmawiałem tutaj z posłem Andrzejem Śliwką o tym na kanale. Szef Instytutu Pileckiego mówi, że nie wolno czasu polskiej prezydencji wykorzystywać do tego, żeby przypominać Niemcom niewygodne rzeczy. To jest straszne.
To znaczy, to jest po prostu niedojrzałe. Nie? No właśnie to dlatego użyłem słowa niedojrzałość, bo dojrzałość zakłada po pierwsze realizm, a realizm w polityce zagranicznej nakazuje patrzeć na stosunki międzynarodowe jako rywalizację i oczywiście tam, gdzie to jest w interesie narodowym, współpracę.
Tak.
I w ogóle jest kwestia takiej życzliwości, sympatii, przyjaźni jest bardzo ważna w polityce, ale ona jest tylko dodatkiem do interesu, nie zaś jej zamiennikiem, prawda? Czyli fajnie ona wzmacnia, wspiera robienie interesu. Jak się kogoś lubi, to się lepiej z nim dogaduje, no po prostu, nie? Ale nie na odwrót. A mamy ekipę rządzącą, i Radosław Sikorski to udowodnił w swoim wystąpieniu, która uważa, że jak się z kimś dogadujesz, to już jest dobrze. No nie, my oczekujemy, my uważamy, że można i się dogadywać, i pilnować własnego interesu narodowego. No i Radosław Sikorski też to wyraźnie, wyraźnie powiedział w wielu punktach, kiedy właśnie ten stosunek do Niemiec był po prostu nierealistyczny.
No niestety tak to wygląda i Radosław Sikorski, przypomnę, mówi: nigdy tutaj nie będziecie rządzić i te słowa kieruje do Rosjan, a z kolei pan poseł Przemysław Czarnek, wczoraj taka wypowiedź padła, że jeżeli prezydentem będzie Rafał Trzaskowski, jeżeli te rządy będą dalej trwały, to będziemy mieli coraz bliżej Rosjan naszej granicy. Jak ty odbierasz te dwie wypowiedzi?
Ja to połączę jeszcze z tym poprzednim wątkiem. Znaczy, jakie jest miejsce i rola polskiej polityce zagranicznej? My jesteśmy największym państwem naszego regionu pod względem gospodarczym, pod względem ludnościowym i terytorialnym, a także dzięki rządom Zjednoczonej Prawicy od niedawna pod względem militarnym. I to powinno być takim punktem odniesienia dla Radosława Sikorskiego, prawda? A on wraca jak mantra do Europy Zachodniej. Prawda? Proszę zwrócić uwagę na to, jak on dużo mówił o Trójkącie Weimarskim, o tak zwanej europejskiej Wielkiej Piątce, prawda? No słuchajcie, drodzy Państwo, mamy sytuację, w której wielokrotnie się przekonaliśmy, że koncert mocarstw nigdy nie grał w interesie Polski. Raczej to Polska była jego ofiarą. I konceptem z prawicy na politykę zagraniczną była budowa silnego regionu Europy Środkowo-Wschodniej. I myśmy to robili konsekwentnie i w wymiarze gospodarczym, na przykład Trójmorze, prawda, jest takim projektem, i w wymiarze politycznym, Grupa Wyszehradzka, Bukaresztańska Dziewiątka, czyli ten format współpracy Europy Środkowo-Wschodniej w NATO, prawda? To wszystko, i teraz powinniśmy jeszcze Bałtyk do tego dołożyć, dlatego ja postuluję Bałtycką Dziewiątkę do tego, żebyśmy my budowali siłę tego regionu. Radosław Sikorski całkowicie od tego odchodzi. No? I kiedyś to dobrze bardzo na konferencji, którą myśmy kiedyś jako stowarzyszenie Od Nowa robili, programowej, minister Szymon Szynkowski vel Sęk określił, że jest to myślenie w kategoriach lat 90. Polski, która zaczęła budować swoją trzecią RP, która aspirowała do Unii Europejskiej, aspirowała do NATO i dlatego się zaprzyjaźniła z Niemcami i Francuzami, żeby oni nas podciągnęli do tego członkostwa, prawda? Ale mamy już rok 2025, jesteśmy w NATO 26 lat, jesteśmy w Unii Europejskiej, dzisiaj mamy prezydencję, musimy myśleć w zupełnie innych kategoriach. No i teraz to jest kwestia także naszego bezpieczeństwa, no bo jeżeli my będziemy chcieli uprawiać politykę zagraniczną i obronną z Niemcami, czy Francuzami, czy Grekami, czy Hiszpanami, no to się zdziwimy, bo oni są daleko dalej położeni od Rosji niż Polska. My powinniśmy tą politykę uprawiać z państwami naszego regionu. I dopiero wówczas silni jako lider Europy Środkowo-Wschodniej jak najbardziej wchodzić w interakcję z państwami dużymi Europy Zachodniej.
Ja się w pełni zgadzam, lepiej być liderem Europy Środkowo-Wschodniej, największym graczem, największym państwem tu rozgrywającym, niż chłopcem do wykorzystywania i czarnej roboty w Trójkącie Weimarskim. To jest absurd, co się dzieje, bo i tak nawet nas nie biorą pod uwagę w tym Trójkącie Weimarskim. Kiedy był szczyt w Paryżu, to Macron nawet nie pisał o kontakcie z Tuskiem. No, nawet chyba raz nie zaprosili nas.
Nie, no właśnie, to warto zwrócić na to uwagę, prawda? Od kiedy rządzi Platforma Obywatelska, zaczęły się ponownie spotkania właśnie i w formacie Trójkąta Weimarskiego bez Polski, czyli jednym słowem francusko-niemieckie, i spotkania tej tak zwanej, jak Radosław Sikorski bardzo lubi, tą wielką piątkę europejską, tylko się okazało, że ostatnio, ja pisałem o tym na Twitterze ostatnim, było spotkanie tej wielkiej piątki, tylko bez Polski.
Tak, tak.
Tylko Ukraina była zamiast Polski, prawda? Bo w Paryżu spotkali się ministrowie spraw zagranicznych Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych i Ukrainy, prawda? Tam reprezentanci, szefowie delegacji, prawda? Nie było Polski. Prawda? Czyli jak przychodzi do realnych interesów, to nie ma nas ani w Trójkącie Weimarskim przy stole, ani w tej Wielkiej Piątce. Ale dla tych, którzy mają pewne kompleksy, no to oczywiście to jest wystarczające, że czasem dochodzi do spotkania w formacie Trójkąta Weimarskiego, bo zdjęcia ładnie wychodzą.
Niezwykłe. To jest naprawdę niesamowite. No ale, no, czyli upadek, mówiąc krótko, mamy na teraz upadek polskiej dyplomacji.
Czy mamy absolutnie takie kapitulanctwo, tak? No bo jeżeli bierzemy pod uwagę kwestie naszych narodowych interesów i my je kładziemy w ręce Unii Europejskiej zupełnie bezrefleksyjnie, no to sami podnosimy ręce do góry, tak? No bo każdy będzie pilnował swojego interesu narodowego. I Unia jest dobra, o ile się wpisuje w nasze interesy. A Radosław Sikorski stawia taką w gruncie rzeczy tezę, że Unia Europejska jest zawsze dla nas dobra. No nie. No i to dotyczy także wielu innych formatów współpracy, które po prostu zawsze będą ustępować temu jedynemu, który Radosław Sikorski, któremu poświęca bardzo dużo uwagi. Tylko gdybyśmy my jeszcze potrafili w tej Unii Europejskiej być skuteczni, tak jak nam obiecywał Donald Tusk w swoim expose, to jeszcze byłoby dobrze. Natomiast wszyscy wiemy, że mamy obecnie prezydencję Polski w Unii Europejskiej, a i tak dochodzi do spotkań bez Polski, albo dochodzi do szczytów nieformalnych, ale w Paryżu albo w Londynie, a nie w Warszawie. No to to jest najlepszy obraz naszej prezydencji.
Tak jest. Mamy jeszcze kilka minut, jeszcze na was nie dzwonią chyba w Sejmie, prawda? Bo chciałem jeszcze zapytać o tradycję na 1000 lat. Jeden urodzony w Opolu polityk zrobił który uczcił 1000 lat koronacji, a drugi urodzony w Opolu chce myśleć o kolejnym tysiącleciu Polski.
I wtedy tak było i to zmienili. Teraz to nie jest tak, że PPL jakby ma umowę
No tak, dlatego że ja uważam, że jest bardzo ważne,
w ramach której
żebyśmy potrafili rozmawiać i o przeszłości, i tą przeszłość celebrować, ale też myśleć o przyszłości.
powstał na lotach krajowych przejście
I o ile prawica się specjalizuje, jeśli chodzi o tradycję, o patriotyzm, i bardzo dobrze, bo bez naszych korzeni, bez fundamentów nie będzie żadnego nowoczesnego państwa. O tyle mniej się kojarzymy z nowymi technologiami, z wyścigiem w kosmos, z rozwojem nauki i tak dalej, i tak dalej. No więc my chcemy pokazać konferencją następne 1000 lat, że jako prawica to rozumiemy. Będziemy rozmawiać o nowych technologiach, o strategiach rozwojowych. No nie na 1000 lat w przód, bo oczywiście to jest tylko pretekst do rozmowy, bo nie można projektować strategii rozwojowych na 1000 lat w przód. Nawet Chińczycy tego nie robią, czy Japończycy. Ale można już dzisiaj sobie zadać pytanie, no jaki będzie następny wiek, prawda? Jaki będą powiedzmy te 100 lat pod względem technologicznym. No i to jest bardzo ważne, żeby prawica też miała taki obraz.
Czyli to ma być szeroka rozmowa tego, jak dbać o Polskę, jak Polskę rozwijać, jak Polskę nie stracić. No, ostatnia tysiąclatka pokazała, że straciliśmy suwerenność.
No to jest tak, że mamy już 1000 lat za sobą, fantastycznie, no ale pytanie, czy będziemy mieli kolejne 1000 lat przed sobą, prawda? No i o tym trzeba myśleć, o tym trzeba rozmawiać i polska prawica musi mieć tutaj inicjatywę. I będą trzy panele. Jeden będzie dotyczył sytuacji geopolitycznej, czyli tych megatrendów, które są w stosunkach międzynarodowych. No żebyśmy nie byli naiwni. No tego też zabrakło w expose Radosława Sikorskiego. No, nakreślenie tych megatrendów, odnalezienie się w tych megatrendów, próbą zarządzania nimi. No tego nie było. Było cały czas, gdyby Radosław Sikorski to samo wygłosił swoje te expose 10 lat temu, kiedy był ministrem spraw zagranicznych, to by powiedział to samo. Prawda? I mówił w zasadzie to samo. Możecie to sprawdzić. Natomiast kolejny panel będzie dotyczył także nowych technologii. Tutaj warto powiedzieć, że będzie pan profesor Andrzej Zybertowicz, będzie pan generał Andrzej Kowalski, czyli były szef służby wywiadu wojskowego i służby kontrwywiadu wojskowego. To jest ważne w kontekście, no, jak nowe technologie będą sprzyjały bądź zagrażały naszemu bezpieczeństwu, jak je wykorzystać, jak je, prawda, oswoić. No więc będzie też panel dotyczący strategii rozwojowych. Tutaj prezesi najważniejszych konserwatywnych think tanków, bo będzie prezes Klubu Jagiellońskiego, będzie prezes Instytutu Sobieskiego, Leszek Skiba był prezes PKO, wcześniej Paweł Musiałek, Klub Jagielloński, będzie Marek Wróbel, prezes Fundacji Republikańskiej. Więc jednym słowem naprawdę będzie bardzo wiele ciekawych postaci. No i będzie gość specjalny, którego ja dzisiaj nie mogę ujawnić, ale on będzie na pewno bardzo ważny.
Marcinie, dziękuję Ci za ten i będziemy...
Tak, ja tutaj na dowód, żeby pokazać, że jesteśmy w Sejmie, no właśnie wracamy, Wracamy zaraz do...
Od razu.
Zaczyna się właśnie teraz debata nad tym miejscem, nad tym, co powiedział Radosław Sikorski. I ja też będę występował w imieniu Klubu Prawa i Sprawiedliwość i mówił o tym, że Radosław Sikorski lekceważy zagrożenie związane z dublowaniem kompetencji NATO przez Unię Europejską. Bo o tym jeszcze nie powiedziałem, że Radosław Sikorski po raz kolejny zlekceważył to, że Unia Europejska ma tendencje centralistyczne, jeśli chodzi o politykę obronną, chce kompetencje zabrać państwom członkowskim. Zresztą sam wygłosił w zasadzie takie pochwałę zerwania z jednomyślnością w Unii Europejskiej. To jest bardzo niebezpieczne, prawda? No to jeżeli my zrezygnujemy z zasady jednomyślności, no to znaczy, że inni będą za nas kształtować naszą politykę zagraniczną. I to samo dotyczy polityki obronnej i dlatego my musimy bardzo mocno bronić NATO i pilnować, żeby Unia Europejska tych kompetencji nie dublowała. I o tym będę mówił także z mównicy za chwilę.
Dziękuję Ci najmocniej, powodzenia. Będziemy się zaraz wszyscy oglądać Sejm.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Dziękuję za zaproszenie.
Moi drodzy, Marcin Ociepa, były wiceminister obrony narodowej, poseł ziemi opolskiej. Pani Jadwiga zapytała, czy zostanę jeszcze z wami na chwilę po tej rozmowie i opowiem, co ja myślę o przemówieniu Radosława Sikorskiego. Znaczy, chętnie, bardzo chętnie jeszcze z wami tutaj chwilę będę i opowiem moje przemyślenia. Przed chwilą mieliście eksperta, ja mam nadzieję zresztą, że Marcin Ociepa w przyszłości albo będzie wiceministrem spraw zagranicznych, albo nawet ministrem spraw zagranicznych, bo to jest urodzony dyplomata, to jest urodzony dyplomata, który potrafi właśnie w sposób dyplomatyczny się wypowiadać i oceniać. Zobaczcie, że Marcin Ociepa nie używa bardzo ostrych słów clickbaitowych wobec Radosława Sikorskiego, tylko potrafi bardzo dyplomatycznie, merytorycznie ocenić to, co on mówi. I powiem wam szczerze, że tym, co ja tutaj jestem najbardziej zawiedziony, to to, że jest tak, jak się spodziewałem. Czyli Radosław Sikorski powiedział to, co myślałem, że powie. No po prostu, no, więcej Unii, więcej Niemiec, więcej integracji europejskiej, ten słynny trójkąt weimarski. Ja pamiętam, jak jeszcze Grzegorz Schetyna zostawał szefem MSZ i on wtedy mówił o trójkącie weimarskim. To było kilkanaście lat temu, no niemal 10 lat temu, czy nawet 11 lat temu. Trójkąt weimarski, musimy silnie współpracować z Niemcami, z Francją, to wszystko się nie układa, to po prostu nie ma szans. I ja wolę być przedstawicielem państwa, tak? I chciałbym, żeby Polska to była lider Europy Środkowo-Wschodniej, lider tego bloku nadbałtyckiego jako największe państwo, najsilniejsze, jako rozgrywający, niż po prostu chłopiec do popychania, bo niestety i w krajach Zachodu, i w części polskich elit mamy tą mentalność lat 90., że My Polacy to tam gdzieś, to tego, to nie dyskutujemy z Polakami, bo to niestety taka jest mentalność na temat Polski, ale to się zmieniło. To się, moi drodzy, zmieniło. My mamy zupełnie inną Polskę teraz w tej chwili, o której nawet no nie musimy tego nawet porównywać. Piszecie, czy Dariusz Matecki wyszedł? Nie wiem, kochani, nie chcę tego potwierdzać. Jeżeli wyszedł albo będzie mógł wyjść za kaucją, to myślę, że to będzie bardzo dobra wiadomość. No zobaczymy, no bo ktoś tutaj napisał, że 500 tysięcy kaucji, ale nie wiem. Rozmawialiśmy przez ostatnie 20 minut tutaj na żywo, więc nie jestem w stanie tego sprawdzić. Krótkie ogłoszenia jeszcze z kanału. Nie było przeglądów prasy w tym tygodniu, moi drodzy, ponieważ w tych tygodnikach, które dziś się ukazują, nic nie ma. Były święta i po prostu nie chciałem naciągać waszego czasu, żeby przeglądać rzeczy, które my już tutaj na kanale omawialiśmy i myślę, żeby do przeglądów prasy dopiero wrócić po majówce, bo nic teraz nie będzie. No, możemy spróbować zrobić w przyszłym tygodniu, w poniedziałek, przegląd prasy. To będzie podsumowanie tych dni w tych tygodnikach, które były od wtorku do piątku, a potem już znów jest majówka i też nic nie będzie. Jadwiga, prokuratura złożyła wniosek o przedłużenie tymczasowego aresztu dla posła PiS Dariusza Mateckiego o kolejny miesiąc, do 5 czerwca. Okej, taka informacja jest w internecie, pisze pani Jadwiga. Pani Jadwidze ufam, dlatego czytam. Okej, czyli nie ma żadnej możliwości, żeby on wyszedł z aresztu, bo tak właśnie myślałem. Więc wracając do tych przeglądów prasy, wrócimy do nich w maju, tylko uważam, że nie ma co omawiać rzeczy, które są nieaktualne, no bo tak działają tygodniki, tak działa prasa w tym okresie świąteczno-majówkowym. Będą kolejne wywiady, będą kolejne rozmowy takie w tej formie już to sobie umawiam. W piątek o godzinie 11, pamiętajcie, live na kanale z Tomkiem Gdulą. Razem będziemy robić podsumowanie całego tygodnia, a dziś dla Was mam dwie perełki, dwa ważne nagrania. Ucieszycie się, bo pomimo tego, że to nie są dobre wiadomości do końca dla Polski, to jest minus, to jest okropny minus, duży minus, to jeszcze mimo wszystko nie jest tak źle, ale to są złe wiadomości dla ekipy Donalda Tuska, dające dużą nadzieję dla przyszłości prawicy w Polsce i przyszłych konserwatywnych rządów, więc pierwszy materiał godzina 17, drugi materiał godzina 20, albo na kanale Analiza Ekstra. Zobaczę, jak tutaj się algorytmy mi mi poukładają. Pani Maria pisze, w tej chwili podał to prokurator i mecenas Republiki na konferencji Prawda zwyciężyła, opuści areszt. No to dobrze, to dobrze. Dziękuję pani Mario za tę informację, za tę aktualizację. Moi drodzy, na teraz ja kończę, zabieram się do dalszej pracy. Oczekujcie filmów na kanale Analiza Polityczna. Do zobaczenia.